Witam Was wszystkich. Dzisiaj, lag mózgu, dobra. Dzisiaj zagramy sobie w nową giereczkę, która nazywa się Jurassic World Evolution. Ostatnio wróciła mi faza na dinozaury, więc teraz sobie w to zagramy. Generalnie chodzi o to, że prowadzisz, generalnie ja już to trochę w to pograłem i generalnie chodzi tutaj o to, że tak jakby budujesz park dinozaurów, jak w filmie, jak ktoś nie oglądał, bardzo polecam, tyle że no, takie od 12 lat powiedzmy. A więc teraz tak, tutaj generalnie można robić bardzo dużo rzeczy, na przykład można wysyłać różne ekspedycje po na przykład właśnie takie skamielinki. U mnie tutaj jedna właśnie poleciała, nie wiem kiedy wróci, zaraz sobie zobaczymy. Wróci, moi drodzy, za minutkę. Generalnie mam tu Triceratopsa, bo tego dinozaura akurat znam. I tu mam alfę, nie wiem w zasadzie co to oznacza. Tu generalnie mam Struthiomi... Nie umiem czytać, dobrze? Po prostu nie umiem. Generalnie tutaj mamy takie budyneczki właśnie, w których możemy sobie tam tworzyć i wypuszczać na wolność dinozaury, można tu budować, generalnie bardzo spoko. I tu mamy misję, jak widzicie. Ja tu mam, żeby sprzedać jakiegoś ceratozaurusa czy coś, ale to ten jest typek, tyle że on jest strasznie drogi. Zobaczcie, no on kosztuje 605 tysięcy, no to jest skandal, skandal. I generalnie ja wiem, czemu on tyle kosztuje, dlatego że ja tak jakby trochę go zmodyfikowałem genetycznie. O, czy to jest, czy mój, właśnie tak, wróciła moja ekspedycja, więc teraz jedziemy sobie do tego, do naszego fosilka, żeby oglądać skamielinki. U, a to co jest takiego? Czegoś nie wiem. Skin impression. Dobrze, tutaj ja nie będę za dużo czytał. A więc tak. U, to też możemy sobie selować. <gasps> I stać nas już na tego ceratozauru coś tam Rusa. A, bo tu też nie wiem, czy wiecie, można z nich pobierać DNA z tych skałek. Ale to też jest strasznie drogie. Ale przynajmniej się trochę opłaca. Więc tak. I czy ty... Bo próbowałem już go zrobić, tylko że mi kancelowało go, dlatego że coś się nie udało. Więc teraz ja chciałbym się też dowiedzieć, jakie można sobie sprzedawać.
Dobra, ja chcę, czy tu? Dobra. I dobra, czyli Isla Muerta potrzebujemy. Okej. Aha, okej, mhm, jasne. Generalnie mówię tak dlatego, że nie wiem, no po prostu tak się jest, a generalnie nic nie kumam. Dobra, Island Writing, bla, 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 bla. Pure Satisfaction. Że ja? Pure Satisfaction, dobra. Trzeba im dać jakąś satysfakcję. To ja już wiem, jaką ja im dam satysfakcję. Ja im dam satysfakcję. Dobra, czy ty się... Jak ty się... No nie mogę. Nie, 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 ja po prostu nie mogę. Czemu mi to sfailowało po raz drugi? Dobra, wysyłamy kolejną ekipkę po coś tam, żeby zarobić pieniądze. Według mnie i bardzo fajne w tej grze jest to, że można fotografować te dinozaury i potem, dobra, wyślę je tam, na co mi szkodzi. I generalnie potem sprzedawać te ich zdjęcia, więc to według mnie jest bardzo fajne. Tutaj się klika w takie coś i ja się pytam, gdzie jest moje autko. A tu jest moje autko, dobra, drive vehicle. I generalnie tutaj można też do nich strzelać, do tych dinusiów. Zium, zium. O, a tu idą moi pracownicy, których nawet nie zatrudniałem. Chwila, co? Dobra, nieważne. Zium, zium, a! Nie jestem za dobrym kierowcą, muszę przyznać. A, chwila, ale wy jesteście jakimś klonem. <gasps> W moim laboratorium klonują ludzi? To jest po prostu skandal. Czemu mi o tym nie powiedzieli? Ja też chcę się sklonować, żebym mógł robić dużo rzeczy naraz. Ej, ty chyba... Dobra, dobra, czekajcie. Można zrobić sobie zdjęcie, bo ten śpi, a to jest rzadkie. W głównym kadrze będzie. I ile za to dostałem? A, no nawet nieźle. Dobrze, dobrze. Mnie tu nie ma, nie gap się na mnie. Ja ci tylko chcę zrobić małe zdjęcie. A.
Oho, to dość mało dostałem. A ja miałem tu jeszcze dwa dinozaury. O, tam są. Gdzie? Czy ten jeep naprawdę musi tak buczeć? Zaraz je on odstraszy. Zdjęcie. Czy dwa uchwycę? Tak, uchwyciłem dwa. Jest! Ło, jak dużo dostałem. Dużo za to zdjęcie było. Znowu zrobię to samo zdjęcie. Znowu za nie tyle samo dostanę? Nie, mniej, ale czemu mniej? Nie rozumiem. Dobra, dobra. <gasps> Dobra, ej, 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 ej. Tu też im mogę zrobić zdjęcie. Cyk! Nieźle. Ej, one chyba będą jadły, to im zrobię zdjęcie, jak będą jadły. Czekajcie. Fajnie się tak obserwuje dinozaury. Nie, tu nie ma. Nie ma. Nie ma mnie. Dobra. No jedzcie. Czy ten... Ej, chwila, helikopter, to znaczy, że moja ekspedycja wraca? Czy co się dzieje? Tak, moja ekspedycja wróciła! A więc zaraz sobie klikniemy go to właśnie. Go to fossils i o, to się bardzo drogo sprzedaje. No, nikt nie chce tego kupić. Nie no, ja... Akurat kiedy... Uuu, jakiś profit mi się podwyższył. Dobra. Okej, więc to sobie... Dobra, znowu wysyłamy ekspedycję, czy teraz jakiś inny sposób na zarabianie? No, nie mam pojęcia, moi drodzy. Może bym sprzedał sobie jakiegoś dinozaurka. Ale no tak szkoda im ich trochę. Gdzie jest mój jeep? Gdzie mój jeep? Gdzie jest mój jeep? Przecież on stał tutaj. A bo one chyba same odjeżdżają, tak? Właśnie zaparkował, świetnie. Możecie dać znać w komentarzach, jak wam się gra podoba. Generalnie gierka jest mega spoko, ale nie jest za łatwa. Ale jak to? Wy się umiecie teleportować? Czy co jest z wami? Zium, porobimy sobie zdjęcia, moi drodzy, jeszcze raz. Bo na tych zdjęciach naprawdę można zarobić. Mogę wam pokazać, co jeszcze tutaj można zrobić poza zdjęciem. Czy one będą piły? Będą piły? Tak, piją, piją. I to dwa. Dawajcie, uchwycę je, uchwycę. Cyk. Świetnie. Ale czemu tak mało?
Cyk. Ale czemu ja za nie tak mało dostaję? Ja chcę dostawać za nie więcej. Może dlatego, że już je kiedyś fotografowałam. A zaraz wam pokażę, co się stanie, jak strzelę w Triceratopsa. Taką strzałką usypiającą, nie? Ale że te strzałki też są mega drogie, gdybyście nie wiedzieli. Dobra, ja nie chcę. Dobra, strzelę w... Uuu, jakiego hita dostał. Ojoj, chyba będzie źle. Nie, nie jest źle, nie atakują mnie. Nie, nie. Co ty robisz? Dobra, ja stąd uciekam. One się chyba na mnie jakoś wkurzyły czy coś. Uciekamy. Ziu, ziu. Dobrze, czy ja wam mogę powiedzieć, co by się stało, jak bym strzelił w Triceratopsa? A więc ja bym wam powiedział tak, że ja wiem i ja też bym wolał zobaczyć, co się stanie, ale chyba wam jednak opowiem. Wiecie czemu? Bo to strasznie mnie będzie kosztowało. Jak wam nie będę opowiadał tylko ten, bo to poniosę drogie koszty tego, konsekwencje tak zwane. Generalnie jak znacie grę, to proszę, powiedzcie mi, czy jest jakiś inny sposób, żeby ten, wiecie, żeby zdobyć jakiś rating, żebym w końcu mógł mieć drugą wyspę i lepsze skamielinki. Ej. Oni chyba mają. Generalnie to wam jeszcze nie mówiłem, ale dobra, nie, mnie strasznie kusi, ja muszę wysłać ekspedycję, bo inaczej zaraz dostanę szału. Ale na każdej ekspedycji już byłem. Czy jest jakaś ekspedycja, na której nie byłem? Nie ma. Dobra, to wyślemy sobie chyba ich na tu, bo tu mogę najwięcej dostać. Okej. Ej, dobra, ja będę śledził ten helikopter, gdzie on leci.
Jedź. W sensie leć. Szybciej. Nie no, on jest... Czy on zniknie, czy poleci? Nie no, leci. Leci, ale nie poleci. Ja naprawdę nie wiem. Ale co ty robisz, przepraszam? Dobra, no on leci, leci. Ale czy na serio poleci? Ty, ej, no poleciał, no. Dobra, no poleciał i tyle, żeśmy go widzieli. Ale słyszę go nadal. Dobra, jako że wysłaliśmy już tą <clears throat> dobrą ekspedycję, zobaczymy sobie, czy możemy jakoś zarobić. No chyba na razie jedyny sposób na A właśnie, tu można sobie researchować różne rzeczy. Zobaczymy ten research. Fossils, zero items, free items. Uhuhu, łocie pan. Cosmetics to będzie dosyć. No, nie, nie, to jest na razie za drogie. Aha, i ja mogę jeszcze takie, a nie, mogę jakąś kość węża? O właśnie, no coś tak, a nie. To nie, ja nie mogę, nie, no to jest takie jakieś głupie. Oni są jacyś dziwni. A to jest co? Islamanta se... Pozwólcie mi tego nie czytać, naprawdę. A to co? Reset. Generalnie... Ej, że co? Że co? Że ja mogę mieć Indominusa? Aha, i jeszcze Indoraptora, spoko. To może kiedyś. Ale to muszę mieć Islasorna. Ale czemu? To się nie trzyma kupy. A do Indominusa nie muszę mieć Islasorna. No to ja nie mogę. Ile ten Indominus kosztuje? Unlock conditions not met. Nieważne. Research.
Nie no, Research Centers required. Uuu, przywieźli mi coś na pocieszonko. I że to tyle? Że tylko tyle? Boże, mi się nie chce tego teraz ekstraktować, no. Dobra, wyślemy następną ekspedycję. Może wróci z czymś dobrym. Generalnie chyba wyślę ekspedycję może na tego Ceratosaurus'a. Dobra, niech będzie. Jak ja tracę hajsik. Nie no, nie wiem. Dobra, dobra. Będzie na chybić trafić. A więc tak. Wypilotuję sobie helikopter i jeżeli trafię w tam jakiś obiekt, nie, to muszę, jak nie trafię w obiekt, to muszę ekstraktować mu tam DNA. Ale jak trafię w obiekt, to nie muszę. Powiecie zapewne, że to jest takie proste? Nie. O kurna. Ty nie oddalaj się, ja chcę kontrol. To jest... Ty, ej, dobra, w ten? Czy w ten? Dobra, jak trafię w ten, to jestem koksem. A bo on tak naprawdę nie jest tak daleko. Dobra, nie, trafiam w Triceratopsa i koniec, kropka. O, mamy problem. Ludzie, mamy problem, wiecie czemu? Bo ten Triceratops, to ja bym, nie znam się, ale coś czuję, że on się na nas trochę wkurzył. Tylko czy to był ten? Tak, to był ten. Uff. I on śpi. Uuu. Ziu. Dobra, wychodzę z tego. Generalnie. Aha, czyli ja mogę jeszcze sobie podwyższyć profita. Dobra, teraz ciebie bym przetransportował sobie. Ale czy ty jesteś alfą? Nie, tam jest alfa. Dobra, no to ciebie sobie po prostu przetransportujemy i jak wypuścimy tego cela, jak mu tam, to on cię zje.
Range nie. Dobra, to było tu AQ i transport itemy. Przetransportujemy sobie tego trycka. A nie, bo ty jesteś z nim w stadzie, o nie! Dobra, to go przetransportujemy. O, fosile przyszły. <gasps> Jak dużo! Sell. Ha. Tak, jestem pewien. Dobrze, i teraz ciebie byśmy też sobie selowali, tak. I ewentualnie ciebie możemy ekstraktować. Dobrze. Jeżeli teraz nie uda mi się wykluć tego dinozaura, to kończę odcinek. Czekamy. Skipnę wam to, zrobię małe cięcie. Dobrze, moi drodzy, trochę skipnąłem i generalnie przeszło już przez to, gdzie zawsze się zatrzymywało. Więc jest duża szansa, że dojdzie do końca. Ja tu już słyszę jakieś pipczenia, więc boję się trochę. Ale przeszło przez 30, to znaczy, że jest dobrze. Nie mam jeszcze stuprocentowej pewności, że dojdzie, ale mamy już dużą pewność. Wykrakałem. Dobrze, no to by było na tyle z tego odcinka. Ja sprawdzę, czy ja mam coś źle zrobione, bo pewnie tak. I generalnie widzimy się w następnym odcineczku i papa.